Cześć, witajcie. Dzisiaj taka mała zapowiedź, bo właśnie skończyłem składać film z przeglądu 21. numeru Secret Service'u, także jutro wieczorem wrócimy do roku 95. i znowu sobie powspominamy te świetne tytuły, a wierzcie mi, że tu znowu są takie strzały, że głowa mała. Od razu pochwalę się, o tutaj widzicie, film już jest praktycznie ukończony, ale zdradzę wam, jak będzie wyglądała miniaturka i powiem wam, że powieje grozą. Pewnie domyślacie się, co to za tytuł. Świetny tytuł, także jutro widzimy się wieczorem i wspólnie wspominamy. A tak przy okazji chciałem wam się pochwalić, bo właśnie dzisiaj udało się sfinalizować transakcję i idzie do mnie Beneath a Steel Sky w wersji amigowej na 15 dyskietkach, boksowe wydanie. Mega się z tego cieszę. I no jeszcze to w przyszłym tygodniu się oczywiście nie pojawi, ale a propos tej gry, pojawi się coś z nią związanego na takim wypasie i to wam chciałem pokazać w przyszłym tygodniu. Dodatkowo pojawi się w mojej kolekcji nowy Commodore, takiego Commodore 64, którego jeszcze nie mam, takiej wersji jeszcze nie mam i pewien cartridge, który bym też chciał przetestować. No i poza tym chciałem jeszcze zrobić taki przegląd przeglądów, w zasadzie podsumować ileś tam numerów Secret Service'ów, no i wybrać takie najlepsze gry, takie moje odkrycia. To tam mi sugerowaliście na kanale, żeby zrobić coś takiego, co udało się odkryć bardziej pod kątem takich gier, które gdzieś mnie tam ominęły, a ja na nie wpadłem przy okazji przeglądu Secret Service'ów i po prostu mnie zachwyciły. No i w zasadzie to by było na tyle. A i w przyszłym tygodniu odpalimy sobie na pewno już przygodówkę, zrobimy sobie taki znowu cykl osiedlowe powroty, kultowe przygodówki i powiem wam, że będzie to, jeżeli nic się nie zmieni, to będzie to Fate of Atlantis, czyli przygody doktora Jonesa, podobno scenariusz na film. To się pojawi, pojawi się jakiś unboxing, coś wam pokażę, to co do mnie najszybciej przyjdzie. No a jutro widzimy się wieczorem i znowu wspólnie wspominamy te piękne gry i ten świetny magazyn. Także wyczekujcie kolejnego odcinka, trzymajcie się i miłego weekendu wam życzę już dzisiaj. Na razie, cześć i do jutra! <laughs>